Witam wszystkich. Dzisiaj zaprezentuję gimbal w różnych kolorach. To jest gimbal do stabilizacji filmów wykonywanych telefonem. Z tym zawsze był problem. Tutaj poleciałem, żeby też dziennikarze Łowiczanina takie coś mieli. Bo zawsze bawią się w filmowanie, ale jakość tego jest fatalna i tak przy okazji ktoś mi zasugerował, to niech kupią gimbale. No i ja też sobie kupiłem. To może być koronawirus, także trzeba uważać, żeby się nie zarazić. <laughs> Ale chyba na przedmiotach tam do 3 dni takie bakterie, no. Nie powinno być po prostu. Gdzie tutaj jest? To się powinno otwierać, to się otwiera w ten sposób. Vimble 2. Firmy Feiyutech. Gimbal. Co jeszcze mamy? Wiecie, na tym starym telefonie Huawei P8 Lite jakiś kody QR do aplikacji pewnie. Facebooka widzę tutaj karta gwarancyjna, instrukcja. No, to jest instrukcja. Nie miałem do czynienia z czymś takim, więc wolałbym po prostu, chyba że będzie jeszcze Polska dołączona. Mamy takie styropianowe pudełeczko i w środku mamy tak gimbal. Zasadniczo mamy ten gimbal. Takie mamy przyciski, zaraz go pokażę. Co my tu mamy jeszcze? Tu mamy, a taki, to jest statyw. A to jest statyw, który przykręcamy tutaj. Oto. Otworzyć. Już urwałem. O nie, to są kabelki połączeniowe. Tak, kabelek. Jest kabelek do czego? A, to są jakieś takie. To są tych kabelków na mikro USB. Kabelki połączeniowe na mikro USB. Tutaj jest pasek. To jest pasek. A to jest kabelek też USB, mikro USB. Dobra. Teraz będę musiał się trochę zapoznać z tym, bo to jest takie, nie jest takie proste. Spróbuję przetestować najpierw na spokojnie. O, czy można w obu płaszczyznach, jak widać.
Przetestuję to. Już mniej więcej ogarnąłem tego gimbala. Więc tutaj jest wymagane, żeby tak tu było połączenie z telefonem, kabelkiem, bo tak to wariuje. I to co my tu mamy? Przyciski. Tutaj jest do nagrywania, ale to trzeba mieć aplikację do filmowania, nagrywania. To jest do włączenia, wyłączenia, to jest joystick do sterowania, to jeszcze jest przybliżanie. A to też musi być w połączeniu z telefonem. To jest USB do ładowania sprzętu, jest drugie złącze USB do połączenia z telefonem. Ja go teraz zamontuję sobie. Używam starego telefonu. Tylko teraz musiałbym to jeszcze poustawiać. Dobra, spróbuję to podłączyć jakoś tutaj telefon. No tak. Podłączamy telefon. A coś tu mi wibruje. Powinien? No ale gimbal nie powinien widzieć gimbala. Ten telefon musi być odwrotnie scelowany. I w ten sposób. O, tak złapie, to on tak reaguje właśnie. Jakiś sygnał alarmowy mi to wysyła. Łączymy go jeszcze raz, łączę. Ta część mi się strasznie nagrzewa, nie wiem dlaczego. Ta część tutaj, ta część tu się nagrzewa, ten silnik. Łączę ponownie. Się ustabilizował. Z właściwym... Nic nie będzie reagował, ale pokażę tak na sucho, jak to jest mniej więcej. Obrót. Przyciskami się na zewnątrz operuje. Nie wiem dlaczego, ale operuje się na zewnątrz. To nie jest tak, że on się kręci w kółko, tylko ma jakiś opór. O. Się zatrzyma teraz. O, i to się zatrzymuje. To 360 stopni ma. O, i tutaj niechcący dałem w skosie. O. Trzeba uważać, żeby go nie... Tylko to jeszcze kwestia tu włączania, kurczę. Się napotkał opór.
Dobra, teraz jestem w trybie tutaj aparatu, ale na razie muszę z ekranem sterować. Robi o. W górę. W górę, do dołu, w lewo, prawo. Jeszcze mogę wyprostować, poziomować. Mniej więcej wygląda obsługa tego sprzętu. Jeszcze tutaj nie opanowałem tego włączenia gimbalem nagrywania, ale to jeszcze trzeba będzie tam trochę popracować, bo trzeba aplikację chyba zamontować mu. Albo ustawić coś w telefonie, żeby było sterowanie tak jak jest kij do selfie. Przez gniazdo steruję. Dobra, wyłączamy go teraz. Dobra. Włączony teraz, nieaktywny, ale no, to już się nie nagrzewa tak mocno. Początkowo mi się to nagrzewało. To się nie nagrzewa wcale. Być może przeciwwaga tutaj, dlatego musi być odpowiednio wyważony. To musi być odpowiednio wyważony też ten telefon przez wyciągnięcie tego, schowanie. Żeby to było jakąś równowagę miało. Instrukcję mam na razie po angielsku i po chińsku, także trudno mi to stwierdzić. Sobie podłączę to. Góra, lewo, góra. Prawo, lewo, mylę, góra, dół właśnie. Do góry to góra.